Katarzyna, kto to jest?
Nie wiem, tu wiesz, dużo gości mamy.
Kto to był, Katarzyna?
Nie wiem, nie znam, pierwszy raz widzę.
Ale moim zdaniem jest bardzo podobny do ciebie. Czy to nie był twój brat bliźniak?
Do mnie?
Tak.
Czy ja mam y, twarz w kształcie księżyca?
No ale zobacz. Pokaż się tutaj, kochany. To jest twój brat bliźniak. Pokaż się.
Przestań.
Chodź, zróbmy ciasto. Po to tu się zebraliśmy.
Nie mów do mnie podniesionym głosem.
A to łódeczka to kiedy? Remik? Łódeczka to kiedy?
Po obiedzie.
Dobrze. Słuchajcie, y, zaczynamy wcześniej robić ciasto, bo mamy, mamy tu y, sporo y, osób na pokładzie.
A Francuz się zorientował, że to było na żywo. <laughs> Które czekają na to ciasto.
Y, czwórkę dzieci, y, mojego już, jak widzieliście, przesympatycznego brata, który lekko nie domaga umysłowo, ale, ale jest uśmiechnięty, jak widzieliście, y, z jego żoną Elą, więc wszyscy już chcą zjeść ciasto, także zabieram się do roboty.
Bliźniaka.
Będziemy trochę udawać, że jeszcze trwa lato i jest sezon na brzoskwinie, bo jest bardzo zimno.
Właśnie. Szt. No tak zimno to nie było, moja droga. Poczekaj, to jest mój no, tak zimno to nie było od paru, paru dobrych tygodni, bo jest piętnaście stopni w, w ciągu dnia.
Tak, tak, tak. Um, zrobimy tako, takie ciasto z brzoskwiniami i jeszcze Ela, moja bratowa, przywiozła mi świeżo zebrane maliny, także połączymy y, brzoskwinie z malinami.
Tako ciasto.
Ale zaczniemy od y, zrobienia spodu, czyli ciasta na galet. To jest taki rodzaj, rodzaj ciasta, który właśnie zrobimy. Mam tu ściągę, sobie wynotowałam proporcje i ciasto szybko zagnieciemy w Thermomixie. W ogóle nie mam spodu do tart, więc będę tutaj kombinować, bo jemu trzeba tak zagiąć do środka. Będziemy rzeźbić, ale mam nadzieję, że się, że się uda. No dobrze, to zaczynamy. Włączam wagę. Piekarnik rozgrzewam do dwustu stopni i dajemy sto sześćdziesiąt pięć gramów.
Nie widzę twojej twarzy, Katarzyna, muszę ci tu przerzuć sobie tutaj tak, okej.
Dobrze, przerzucę sobie, przerzucę. O tak. Dobrze, sto sześćdziesiąt pięć mąki.
Dobrze, mamy to.
Brawo.
E, dalej łyżka cukru. Dzisiaj będzie remik i masło, i cukier, i śmietana, także powinno Ci się spodobać.
I śmietana.
Dobrze, łyżkę. Ja daję taką niepełną łyżkę cukru. A, troszkę soli.
Troszkę soli.
No, bo tu słabo leci z tego akurat. Jedno jajko. Muszę skoczyć po jajko, bo
Nie, to to normalne.
o, tu potrzebuję jajko. A już mi się skończyły i Ela przyniosła mi. Dobrze, jedno jajko. Muszę opłukać ręce. Jedno jajko. Ach, ja zapomniałam, że to jajko miałam ubić, ubić ze śmietanką. No dobrze, to ja tak po prostu wleję troszkę tej śmietanki.
<laughs> Po prostu, po prostu stoję tu i patrzę i nie, <laughs> nie wierzę.
Za dużo się dzieje, za dużo. Po prostu czwórka dzieci. Troszkę uprościmy ten przepis w takim <laughs> razie niechcący. I wszystko razem
Poka, poka.
ubijemy. Tu mi się za...
A, po prostu będziemy jeszcze mąkę w tym ubijaniu, nie? Dasz radę.
Dobrze, to starczy. Miałam tu jajko naszykowane, zapomniałam. Proszę, jak tu ładnie sobie czeka. No dobrze, ale pędzl, będziemy pędzlować potem. sto trzynaście masła.
Skąd masz ten przepis?
Ten przepis ym, jest z New York Times Cooking, bo chciałam zrobić coś z brzoskwiniami i mi wyskoczył, jak wpisałam, tam mam taką wyszukiwarkę i mogę sprawdzić,
Mm. Ojej! Ale pyszne.
czy ty jesz mi brzoskwinie? No to naprawdę się źle skończy.
Ale naprawdę pyszne, nie wiem.
sto, tak, one są bardzo dojrzałe. To są polskie brzoskwinie. Bardzo był dobry rok widocznie. Są bardzo soczyste, takie jak greckie. Nie wiem, czy słyszycie, jakby nam e, świat spadał na głowę. To nasze słodyczki właśnie świetnie się bawią.
<laughs> Na górze, tak. <laughs>
Dwie łyżeczki soku z cytryny i pół łyżeczki startej. To ciekawe.
Słychać stukot upadających ciał. Nasze dzieci się bawią.
Dobrze, jeszcze zajmiemy się tą cytryną. Cytryna jest, skórka jest sparzona. Może najpierw zajmę się skórką. Muszę pamiętać, żeby mandolinkę ze sobą zabrać do Warszawy, bo będzie dramat już.
Możesz nabyć drogą kupna drugą mandolinkę, że tak powiem. Czyli to.
No.
Tarkę zwaną szumnie mandolinką.
<laughs> Ona jest świetna, naprawdę jest świetna.
No.
Dobrze, mamy.
Co to będzie? Bo nie pytałem. A mówiłaś?
<laughs>
Tarta, tak. <laughs> Z brzoskwiniami. Okej.
Zacznę wyć zaraz.
Okay.
Nie mam już siły. Moje, moje siły witalne po tym sezonie są na wyczerpaniu.
Nie marudź, rób.
I dwie łyżeczki soku. Więc
A jaki patent?
powiedzmy jedna, tak żeby pestki nie wpadły do środka. I to jest druga łyżeczka. Ok.
Okej. Miel już, proszę.
Potem jeszcze damy cytrynę do owoców, ale to za chwilę. Teraz wyrobimy ciasto, ale tak szybciutko, po prostu, żeby zmieszać wszystkie składniki i ja je rozwałkuję tutaj zaraz.
Coś gęsto i sucho, tak?
I to już, to już starczy.
Tak?
Tak. I to ciasto wyrobimy.
O, nice. A gdzie masz swoją sukienkę wczorajszą? Poplamiłaś bardzo?
No już jest wyprana dawno. Dawno wyprana. Wiecie co? Może ponieważ tak, mam już ciasto. Ono powinno iść na parę godzin do lodówki. Jak wiecie, nie jest to moja mocna strona, więc nigdzie nie idzie to ciasto.
To widzimy się wieczorem.
E, tylko ja je od razu rozwałkuję, tu wyłożę i będziemy e, wszystko wstawiać razem do pieca. <clears throat> Wytrę tu jeszcze, bo coś jest mokrego. Okej. Może wiecie co, może szybko przygotuję te owoce, żeby to od razu wysypać. A spojrzę, żebym nie pominęła niczego. I tu dajemy tak, sto gramów cukru, no czyli powiedzmy ja dam tak na oko.
Takie pyszne brzoskwinie były.
<clears throat> Troszkę damy mniej niż sto, bo te brzoskwinie są słodkie. Troszkę soli.
Trzy łyżki mąki kukurydzianej.
Dźwięki z góry są takie, jakbyśmy mieli tam zwierzyniec po prostu.
Trochę tak.
Z nieszczepionymi zwierzętami.
Trochę tak. Damy mąkę kukurydzianą, która spowoduje, że to będzie takie chrupiące wszystko. I tak, jeżeli chodzi o owoce, to do takich owoców z pestką możemy dać nawet cztery łyżki ym, mąki kukurydzianej. A jeżeli chodzi o takie owoce jak właśnie jagody, maliny, to wystarczy mniej. Ja dam tu trzy łyżki. I teraz zetrę tu jeszcze troszkę skórki <clears throat> i wycisnę. I to będzie wszystko.
Może... Yy...
<clears throat> Mam tu pestkę do wyjęcia.
O, wypadła ci pestka.
Tak, tak, widzę właśnie. Muszę wyjąć. Okej. I zetrzemy jeszcze troszkę skórki z drugiej połówki. Aha. Co, dziewczyny? Czy możecie teraz stąd pójść na chwilę? Bo widzę, że tu się robi zabawa z tego. Dzięki. Dobrze, mamy skórkę z pomarańczy. To już stąd wyniosę.
Idź, idźcie stąd, ponieważ mama robi nieprzyzwoite rzeczy. Nieprzyzwoicie słodkie rzeczy i nie wytrzyma.
Nie, ja widzę, że one się przewalają, wiesz.
One się tu przewalają, żeby zobaczyć, co robisz.
Tak. Jest sensacja. Mieszamy dokładnie wszystko. To już też odłożę.
Ciągle widzę tak, że tu jest cukier, skórka z pomarańczy, cukier, skórka z pomarańczy, sól.
Dobrze.
O, masz już na koszulce, tak jak wczoraj.
Mhm. No, czyli nic nowego. I jeszcze te maliny tutaj wszystkie wrzucę.
Czy to się naraz wrzuca do pieca, czy to się, jak pamiętam, tartę się robiło tak, że najpierw piekło się ciasto, a potem się...
Nie, to wszystko naraz.
A to się tak, to nie będzie tak, że te owoce rozmiękną i wciągną w to ciasto?
Nie, zobaczysz, że będzie dobrze. I teraz um, wysypuję
Teraz zrobimy trochę bałaganu.
mąkę.
Robimy miejsce na ciasto. Wykładam to ciasto, które jest bardzo plastyczne. Bardzo, bardzo nawet bym powiedziała. <laughs> Się tak klei. No dobrze, zaraz.
To wygląda, jest taki projekt telewizyjny, nazywa się Help, I Can't Cook. I to...
Faktycznie, ostatnie pół roku.
Widzą Państwo, widzą Państwo podobieństwo? Pokaż się, Andrzej. To są, te, to są ci sami ludzie, tylko w dwóch wersjach. To jest ten sam człowiek. <laughs> Wersja w wersji z długimi włosami i wersja bez włosów. <laughs>
Jeszcze wygrzebię tu. Po to to ciasto powinno iść do lodówki na parę godzin, żeby trochę skruszało, ale ja po prostu rozwiążę ten problem w ten sposób, że podsypię mąką i wtedy będę mogła coś z nim zrobić.
Czy to yy, dobrze widzę, że nigdy wcześniej nie robiłaś tego ciasta?
Nigdy wcześniej tego nie robiłam.
Zorientowałem się.
Ale nie takie rzeczy ze szwagrem. I teraz, widzicie, już mi się nie klei. Mogę je rozwałkować.
I to jest już...
Potrzebuję okrąg. Nie musi być piękny, bo brzegi będziemy zawijać. Ale ponieważ wszystkie spody do tarty mi wyszły, to muszę rzeźbić z tym. Jeszcze troszkę.
No, to nie będzie okrągłe niestety.
Zaraz sobie z tym damy radę. Dobrze, mamy nasze ciasto. Teraz muszę tu podjechać, żeby to przełożyć.
Jak długo będziesz je piekła?
trzydzieści pięć czterdzieści minut jakoś tak.
No, to zaraz będzie. To ja sobie kawkę zrobię. Czy można jeść, czy można jeść ciepłe?
I zobaczcie. Ja je tu wyciągam jeszcze, bo te boki będziemy zawijać na owoce.
Ale ono jest delikatne w dotyku. Ja ci powiem, takie, takie w ogóle puszyste.
Tak, tak, tak. Tam, no wiesz, jest delikatne, bo tam jest śmietana i wszystko to, co tak lubisz.
Ja śmietanę, masło nie mogę i cukier,
Mm.
ponieważ nie dożyję pięćdziesiątki
Dożyjesz, dożyjesz. Nie bądź taki dla siebie surowy.
z powodu twojej diety.
Myślę, że masz całkiem niezłą dietę. Dobrze, teraz słuchajcie, może wysilę się i postaram się tak ładnie to poukładać.
O. O.
O.
O. Dobrze. O. O.
Mm.
A to będzie takie naprawdę eleganckie.
A co?
Jak z Nowego Jorku.
A co?
Tak jak powiedziałaś.
Damy tu ładnie, chcemy, żeby było ładnie.
No ba.
Nie dochodzimy do brzegów, bo zawijamy tę, tę, to ciasto. Także
Na to, tak?
tak.
A czemu?
No bo na tym polega właśnie galet, że możesz na patelni, tak, możesz na patelni je robić.
Galet, czy to nie jest zwykła tarta, tylko to jakiś galet, tak? Ja ci, a gdybyś powiedziała, gdybym ci kupił taką, gdybym ci kupił taką patelnię, jak masz garnek żeliwny, tylko żeliwną patelnię.
Takiej żaroodpornej, którą bardzo chętnie.
Kiedy masz urodziny? To ja ci sprezentuję. Albo na święta.
No i zobaczcie, i malinki.
Przyszli jacyś ludzie ze wsi, zobacz.
<laughs> Malinki damy tu.
Jest, dużo, jest bardzo dużo chętnych na, na, na twoją, na twoją tartę.
Tak?
No.
A skąd to wiesz?
Widzę, jak się zbierają. Pod domem ludzi. Pod domem zbierają się ludzie.
<laughs>
Niektórzy mają widły w rękach.
I dobrze, i teraz zobaczcie. E, możecie to robić właśnie na patelni, jak macie patelnię taką y, żaroodporną. Zawijamy brzegi.
A, czekaj, to jeszcze nie koniec. To, kurczę, jak się nazywa? Calzone. Taki naleśnik, taki, taka pizza calzone.
Calzone jest y, zamknięta zupełnie, a tu tylko brzegi się zawija.
No, powiem ci, że czegoś takiego nie robiłaś jeszcze.
Ja niczego tu nie robiłam, zawsze robię to pierwszy raz.
Zawijamy. Ze wszystkich stron muszę zawinąć, bo puszczą sok. Nie chcę, żeby ten sok mi wyleciał, wiecie. Także i teraz jeszcze zrobię jedną rzecz. Mianowicie wezmę to, co miałam zrobić wcześniej, czyli jajko rozbełtać ze śmietaną i zapędzlować brzegi tego ciasta, żeby było błyszczące. Miałam tu naszykowane nawet właśnie, wszystko mam, widzicie, pędzelek, widelczyk, tylko zapomniałam to zrobić, ale już to nadrabiam. Daję odrobinę śmietany, taką powiedzmy łyżkę. Rozbełtać trzeba. Normalnie to po prostu resztkę tej śmietany z jajkiem, które się używa do ciasta, to się pędzluje te brzegi, no ale ponieważ y, wszystko mi się pomyliło, to robię to teraz. Biorę pędzelek i pędzluję to ciasto,
W jakim celu? Żeby było błyszczące?
żeby pięknie błyszczało, tak.
Ale będzie takie nie...
Bułeczki też zawsze pędzluję.
Ale tylko ciasto tutaj, nie, nie, nie te, te...
Tylko ciasto. Aha, i jeszcze owoce trzeba pos- posypać taką
Cukrem.
cukrem, ale odrobiną.
Wiedziałem.
Odrobiną.
Jakaś anegdota, Katarzyna? Sprzedasz jakąś książkę?
Anegdota. Potrzebuję ciszy.
<laughs>
To jest moja anegdota.
Katarzyna przedawkowała obecność ludzi <laughs> na wakacje.
Mm. Tak, to jest moja anegdota.
Ale wiesz, że gdziekolwiek nie pojedziesz na wakacje, to nie uciekniesz przede mną.
No, to <laughs> zależy od rodzaju wakacji.
No chyba sanatorium w Ciechocinku jedynie ci zostaje.
Mogę na przykład y, y, znaleźć jakiś aśram z klauzulą milczenia i, i tam nikt nie będzie do mnie mówił.
Nie, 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 nic z tego. Ja będę mówił. Ja zawsze będę do ciebie mówił, Katarzyna.
Patrzcie, dosłownie tyle. Można powiedzieć, że to jest szczypta cukru.
Gdyby komuś się wydawały malinki i brzoskwinie zbyt kwaśne, mimo że zostały wcześniej.
I jeszcze tyle mi zostało na ręce, więc naprawdę to już jest śmiech na sali.
No, nie wygląda to najładniej, ale może zobaczymy po... Zrobisz zdjęcie, jak wyciągniesz, zanim zjemy, bo czasami ci się zdarza nie zdążyć.
Zrobię zdjęcia, jak wyciągnę, bo ja już wiem, że to będzie bardzo dobrze wyglądało.
Jaka temperatura?
Um, dwieście stopni.
trzydzieści pięć minut.
Tak, na razie yy, nastawię sobie budzik na za pół godziny Żeby obserwować. Yy, zrobię zdjęcie. No, z semifreddo tak było, że jak wyjęłam z zamrażarki, to po prostu zostało rozdrapane w zeszłym tygodniu. Nie zdążyłam zrobić zdjęcia. Mało tego, to semifreddo nawet nie zdążyło porządnie stężeć, bo mm, wszyscy po prostu zażądali natychmiastowego podania semifreddo.
No tak. Pamiętam, było dobre.
Ale rzeczywiście to semifreddo jest takim deserem, że bardzo Wam polecam, żebyście zrobili, tylko poczekajcie, aż orzechy będą zimne, zanim to zaczniecie miksować i poczekajcie, aż śmietanka z białą czekoladą też ostygnie. Wtedy się lepiej ubije, ale jest to deser obłędny, ja na pewno go powtórzę.
A ten dzisiaj?
Ten dzisiaj muszę najpierw spróbować. <laughs>
Wiesz co, się składa w dużej części z owoców. Wygląda na to, że przynajmniej będzie trochę zdrowy.
Tak, um, to wszystko na dzisiaj. E, Widzimy się w poniedziałek. W poniedziałek jest ostatni live z Mazur, bo w poniedziałek e, po południu musimy już wracać do Warszawy, bo we wtorek rusza szkoła. Także będziemy płakać na pewno.
Skrzywdzisz mnie wałkiem?
W poniedziałek.
O, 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 on nie mówi, ale wydaje z siebie dźwięki. <laughs> To jest ta y, nie, nieskończona wersja. To co, do widzenia. Do poniedziałku.
Tak, do widzenia. Miłego weekendu wszystkim życzę. Odpoczywajcie przed rozpoczęciem roku szkolnego.
Odpoczywajcie po wakacjach.
Tego, tego nam życzę.